W dzisiejszym odcinku cyklu Co po LO gościmy absolwenta naszej szkoły, Cezarego Paprzyckiego, politologa, europeistę i doktoranta na Uniwersytecie Warszawskim. Jako nasze pierwsze pytanie, jak wspominasz naukę w naszym liceum?
To było dawno temu, ale bardzo dobrze wspominam szczególnie nauczycieli. Z wielką radością komentujemy sobie posty na Facebooku, odwiedzamy się, czy to w liceum, czy gdzieś na ulicy, więc na pewno osoby, które tu poznałem, gdzieś zostały. To nie była tylko nauka ściśle przedmiotów, ale też jakiegoś funkcjonowania na co dzień, jakiegoś życia w społeczeństwie, jakichś wzajemnych międzyludzkich relacji, więc zdecydowanie dobrze wspominam nauczycieli i w sumie zmianę środowiska po szkole podstawowej. Wydaje mi się, że liceum było takim kopniakiem do przodu, elementem życia, czy czasem życia, w którym można poznać nowe osoby, więc z tej perspektywy Września i Sienkiewicz jak najbardziej w serduszku pozostały.
Czyli wywarło to na tobie taki wpływ na przyszłość.
Na pewno wydaje mi się, że wybór szkoły średniej zawsze ma jakiś wpływ na naszą przyszłość. Ja trafiłem na bardzo dobrą wychowawczynię, trafiłem na bardzo dobrych nauczycieli, którzy potrafili mnie też nakierować, kiedy byłem gdzieś zagubiony. No i potrafili też wspierać w momentach, kiedy wątpiłem, czy ścieżka, którą obrałem, jest dobra, więc z tej perspektywy jak najbardziej było w tym dużo nauki, nie tylko tej podręcznikowej, ale też takiej, powiedzmy, nauki życia.
Kilka lat temu prowadziłeś wywiad z absolwentami liceum i jak przez te lata zmieniło się twoje życie?
No, wydaje mi się, że największą zmianą jest to, że taką małą lokalną kamerę zamieniłem na ogólnopolską, ponieważ teraz mam okazję rozmawiać rzeczywiście z osobami ze świata polityki, kultury, czy nawet sportów, którzy są rozpoznawalni w całym kraju. Więc z tej perspektywy rzeczywiście nastąpiło dość dużo dynamicznych zmian. Nie spodziewałem się, że mając te 26 lat będę mógł realizować się nie tylko w Warszawie, ale też jakoś częściowo poza granicami naszego kraju. I kiedy w liceum przeprowadzałem te wywiady z naszymi absolwentami, absolwentkami z lat ubiegłych, nie spodziewałem się, że za kilka lat <laughs> ja będę tą osobą, która znajdzie się na ich miejscu.
Jakbyś mógł tak przybliżyć nam, czym się zajmowałeś przez te lata?
Po studiach, no studiowałem europeistykę i stosunki międzynarodowe, więc coś, co mnie od zawsze w jakimś stopniu interesowało, ale też łączyłem to z pewnego rodzaju pracą dziennikarską, czyli udawało mi się pisywać zarówno do lokalnej gazety, jak i chociażby montować materiały radiowe w naszym radiu lokalnym. Więc to było coś bardzo rozwijającego, coś, co pomogło mi patrzeć w przyszłość i widzieć swoją przyszłość właśnie związaną ze światem mediów szeroko rozumianych. Więc nastąpiły rzeczywiście duże zmiany. Łączyłem hobby z nauką i wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby nie dać sobie wmówić, że praca jest tylko wtedy, kiedy wracasz zmęczony czy zmęczona po 8 godzinach i masz tego dosyć, więc warto łączyć hobby z pracą i wtedy rzeczywiście lata lecą, dni upływają i człowiek idzie jednak jakoś z uśmiechem przez życie.
Czy jak uczyłeś się w naszym liceum, to już wiedziałeś, co chcesz robić, albo może czy nauka w Sieniu miała jakiś wpływ na te wybory, decyzje, które podejmowałeś?
Na pewno były jakieś zalążki tego, co chciałbym robić, mniej więcej kierunek, w którym chciałbym iść. Wiedziałem, że nie jestem matematykiem, więc raczej nie po drodze mi też będzie z politechniką czy z jakąś chemią. Wiedziałem, że chcę realizować się wykorzystując to, w czym też utwierdzili mnie nauczyciele Sienia, to w czym ich zdaniem byłem dobry, czyli umiałem pisać. Wiele osób mówiło mi, że powinienem iść w tym kierunku, więc posłuchałem ich, uznałem, że skoro ktoś chce mnie czytać, to może warto dla kogoś pisać. I zacząłem to robić, ale to były tylko takie zalążki, życie jednak te plany weryfikowało, w moim przypadku weryfikowało je dość pozytywnie, nie narzekam na te wybory, które podjąłem. Z perspektywy czasu rzeczywiście wiem, że w liceum pojawiły się jakieś takie podrygi, czy były wskazówki, w którym kierunku mogę iść. I ja z tych wskazówek skorzystałem i w sumie każdemu mogę to polecić, jeżeli ktoś nie wie, co chciałby robić w życiu i trafi na odpowiednich ludzi, a wydaje mi się, że nauczyciele Sienia to są dobrzy ludzie na dobrym miejscu, warto ich posłuchać i na pewno nikt na tym nie straci.
Mhm. Więc studiowałeś europeistykę i, jak już mówiłeś, stosunki międzynarodowe na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. I jakbyś mógł może opowiedzieć coś, jakie są perspektywy po tych studiach, jakie dają one możliwości na przyszłość?
Kierunki, które niespecjalnie wydają się atrakcyjne z takiego punktu widzenia rynku pracy, są atrakcyjne z punktu widzenia rynku pracy. No to, że ktoś uważa, że kierunki społeczne czy humanistyczne są jakąś niszą, po prostu się myli, bo no jednak świat nie składa się z samych informatyków, budowlańców i osób związanych z jakimiś naukami ścisłymi. Po europeistyce czy po prawie europejskim, jak kiedyś ten przedmiot, czy ten kierunek nazywał się na UAM-ie, można rzeczywiście podjąć szereg działań zarówno z funduszami unijnymi, a jednak to jest coś, co nas otacza na bieżąco i skupić się na jakiejś takiej pracy stricte finansowej, rozliczeniowej, urzędniczej, ale można też realizować się na płaszczyźnie europejskiej czy międzynarodowej. Mam wielu znajomych, którzy taką karierę właśnie rozpoczęli w strukturach Unii Europejskiej poza granicami naszego kraju. Jeżeli chodzi o stosunki międzynarodowe, to też jest bardzo ciekawy kierunek, ponieważ z jednej strony łączy tą naszą współczesność, obecną politykę, to co nas otacza, no bo my możemy się polityką nie interesować, ale polityka zawsze się nami interesuje. Więc z jednej strony łączymy ten filar wewnętrzny, domowy, a z drugiej strony można iść w kierunku gospodarczym, handlowym. Jednak żyjemy w zglobalizowanym świecie, praktycznie każda firma prowadzi jakieś stosunki zagraniczne albo handel zagraniczny, no i potrzebuje specjalistów w tym zakresie, więc jak najbardziej studia na UAM oferowały taką specjalizację, która dotyczyła gospodarki, ekonomii właśnie w stosunkach międzynarodowych, czyli prawa handlowego, prawa międzynarodowego. Wiem, że są też osoby, które w międzynarodowych korporacjach pracują właśnie na stanowiskach odpowiedzialnych za kontakty międzynarodowe, więc jak najbardziej warto uderzać w te tony, które według niektórych są już zapomniane, czy powinny być wygaszone. To tutaj jednak będę przeciwnikiem takiego podejścia i będę bronił tych, którzy chcą realizować się humanistycznie i społecznie.
Kiedy chodziłeś do liceum, to mówiłeś, że interesowałeś się dziennikarstwem i polityką europejską, tak? To czy poleciłbyś to dzisiejszym pokoleniu, dzisiejszym młodym?
To jest na pewno świat, który się przenika. Od tego trudno uciec. Zresztą sami możemy obserwować nie tylko to, jak niektóre media są zaangażowane w polityczny spór, ale też w samych dziennikarzy, którzy stają się politykami, czy na odwrót, więc to jest świat, który na pewno nas otacza.
Polityką zawsze warto się interesować. Tak jak mówiłem, polityka to nie jest tylko Sejm czy Rada Gminy, ale to jest ten chodnik, którym idziemy do liceum, ten autobus, który za moich czasów nie dojeżdżał do liceum, więc to jest absolutnie wszystko, co nas otacza, więc tym warto się interesować, a z perspektywy dziennikarskiej czy w ogóle pracy w mediach, bo to można szerzej traktować, no dzisiaj jednak praca w mediach to nie tylko dziennikarstwo, ale też tak zwane nowe media, tak, media społecznościowe, funkcjonowanie w internecie. Tutaj rzeczywiście warto angażować się chociażby z tego punktu widzenia, że ma się jakąś wewnętrzną satysfakcję czy poczucie, że można zmieniać rzeczywistość. To bardzo często dziennikarskie śledztwa czy dziennikarskie czy tematy podejmowane przez dziennikarzy wyznaczają jakieś trendy, więc tutaj jak najbardziej warto się angażować i wydaje mi się, że to jest też zawód czy profesja, która wymaga pewnego rodzaju odporności na stres, ale no nie każdy musi być dziennikarzem śledczym, można realizować się w, nie wiem, tematyce gospodarczej, społecznej, kulturowej, można być recenzentem spektakli teatralnych, czy pracować w szeroko rozumianej kulturze z tej perspektywy dziennikarskiej i jak najbardziej wypełniać tą, no nawet nie wiem czy niszę, ale jeżeli ktoś jest dobry i lubi to, co robi, to na pewno bardzo szybko zostanie zauważony.
Czyli mówisz, że warto podążać za marzeniami i tylko działać w tą stronę, tak?
Nie warto, warto słuchać siebie, może tak. Nie warto słuchać czasem tych fałszywych proroków dookoła, warto jednak zaufać samemu sobie. Jeżeli macie przyjaciół, no to wiadomo, że to jest jednak ta grupa, która działa na waszą korzyść, a nie niekorzyść, więc tutaj warto z nimi również rozmawiać. Ze swojej perspektywy wiem, że taki wewnętrzny upór i chęć dążenia do tego, dążenia tą ścieżką, którą się obrało, nawet jeżeli gdzieś tam nastąpiły potknięcia, to jest coś, co polecam każdemu i zdecydowanie, jeżeli robi się to, co się lubi, no to po prostu człowiek zdecydowanie lepiej realizuje się w życiu, a może truizm, ale no jednak nikt za nas tego życia nie przeżyje, więc warto mieć satysfakcję z codzienności.
A czym zajmujesz się teraz aktualnie i jak wygląda twoja codzienność?
Moja codzienność to przede wszystkim żonglowanie grafikiem, żeby pogodzić te dwie nogi, na których stoję, czyli pierwsza, ta naukowa na uczelni, gdzie z jednej strony prowadzę badania do swojej pracy doktorskiej, która jest poświęcona polskiej i czeskiej polityce, szczególnie polskim, czeskim partiom politycznym.
Więc z jednej strony to jest żonglowanie grafikiem, z drugiej realizacja no w sumie przedsięwzięć, które sam na siebie narzuciłem, ale to jest coś, co motywuje mnie do dalszej pracy, bo o ile często narzekam, co moi znajomi mogą potwierdzić, na brak czasu, o tyle wiem, że moja praca ma jakiś sens, kiedy widzę jej efekty, kiedy widzę to, że studenci, z którymi prowadzę zajęcia, słuchają mnie i są zainteresowani, zadają pytania. To jest naprawdę duża satysfakcja. A z drugiej strony, kiedy widzę, że artykuł, który napisałem i który ukazał się na stronie internetowej tvn24.pl, ma jakichś odbiorców, ktoś to komentuje, czyta, udostępnia, wtedy rzeczywiście satysfakcja i takie poczucie spełnienia rośnie. I chociaż logistycznie może to wydawać się trudne, no to naprawdę każdemu polecam, nawet kosztem tego braku weekendów.
Więc wspomniałeś, że w swoim doktoracie zajmujesz się polityką polską i czeską. Może mógłbyś nam trochę przybliżyć, jak wygląda taka praca nad taką pracą doktorancką?
W tym przypadku to zależy. To zależy od tego, czy obrało się raczej kurs badacza i chce się poświęcać w pełni prowadzeniu jakiegoś rodzaju badań, czy chce się to łączyć z pracą dydaktyczną. W moim przypadku jest to rzeczywiście łączenie z tej dydaktyki i prowadzenia badań. Z jednej strony są to wszelkiego rodzaju wywiady, rozmowy z politykami, z działaczami czy działaczkami, którzy są zaangażowani w życie partyjne obu państw, którzy od jakichś lat angażują się też społecznie. No i weryfikowanie tego z hipotezami, które sam sobie postawiłem, weryfikowanie, jak to zmieniało się na przestrzeni lat. No ale z drugiej strony to jest też przebywanie w społeczeństwie, otwartość na drugiego człowieka, bo jednak partie polityczne to ludzie w moim przypadku i w moim przypadku muszę z nimi, nawet nie muszę, chcę z nimi przebywać, chcę poznawać ich motywacje, chcę z nimi spędzać czas, chcę wiedzieć, jak funkcjonują na co dzień i co ich motywuje do dalszej pracy. To wszystko chcę ze sobą zestawić, a z racji tego, że Polska i Czechy jednak mimo wszystko różnią się pod wieloma względami, chcę to ze sobą zestawić, zderzyć te dwa światy i przybliżyć trochę Polakom Czechy, bo to jest jednak państwo, o którym wiemy niewiele, a z perspektywy może nawet nie tyle naukowej, co jakiejś popularno-naukowej czy dziennikarskiej, jeżeli mogę łączyć te dwa światy, to z chęcią to robię.
Więc praca doktorska to z jednej strony pisanie tej dysertacji przez całe 4 lata czy 3 do momentu obrony, z drugiej strony częściowo prowadzenie zajęć ze studentami, a z trzeciej no, samo uczestnictwo w szeregu zajęć, kursów, szkoleń, bo to się nie kończy, jednak człowiek uczy się całe życie i to też nie jest truizm, tylko jednak ta nauka gdzieś cały czas za nami się ciągnie.
Wspomniałeś, że prowadzisz też zajęcia ze studentami i jakie to są zajęcia? Jak wygląda takie prowadzenie zajęć? Jak czujesz się po tej drugiej stronie biurka?
To na pewno stresujące, szczególnie kiedy prowadzi się zajęcia ze studentami, którzy są w moim wieku, albo na przykład rok czy 2 lata młodsi, bo wiadomo, że różne osoby trafiają się na różnych kierunkach. Ale wydaje mi się, że podejście zmienia się po kilku latach studiów, kiedy rzeczywiście zderzamy się z dość dużą ilością wykładowców, wykładowczyń, wiemy, co nam się podoba, co nie w prowadzeniu zajęć. Można to też przełożyć na czas licealny, kiedy wiemy, z którym nauczycielem było nam po drodze, z którym trochę mniej i wiemy, że takim nauczycielem czy nauczycielką nie chcielibyśmy być, więc możemy to wdrożyć w życie. Na pewno jest to stresujące, na pewno ta zamiana biurka i zajęcie fotela po drugiej stronie biurka jest w jakiś sposób wyzwaniem, ale jeżeli ktoś lubi rozmawiać, lubi spędzać czas z drugim człowiekiem i wie, że ma coś do przekazania jakiejś grupie ludzi, no to warto się w tym realizować i na pewno starać się tą wiedzę w jakimś przystępnym stopniu, to jest najważniejsze, przekazać.
Mówisz też często o języku czeskim. Czyli to jest taki jakby jeden z fundamentów, który prowadzi ci cały czas do przodu. Więc czy można powiedzieć, że języki to jest jedna z takich z kluczowych rzeczy, która odblokowuje nam kolejne drogi?
Zwłaszcza we współczesnym świecie.
Zwłaszcza w współczesnym świecie.
Na pewno i z perspektywy czasu trochę żałuję, że sam zaniedbałem naukę chociażby niemieckiego. To jest rzeczywiście język, z którym no, nie było mi po drodze, a który wiem, że z perspektywy czasu mógłby mi się przydać. No ale zamiast płakać nad tym rozlanym mlekiem, poszedłem do przodu. Z racji swoich zainteresowań badawczych i też po prostu zwykłego hobby zacząłem uczyć się czeskiego i ta nauka cały czas postępuje, a że mam możliwość realizowania badań doktoranckich no, w Czechach, to razem z tym realizuję się językowo, bo Używam tego języka na co dzień, przynajmniej staram się używać go na co dzień. No i tak, z perspektywy czasu rzeczywiście języki to jest klucz, niezależnie od fachu, który mamy w ręku, warto mieć języki i pewnie to, o czym słyszycie od lat, że angielski to jest podstawa, no to tak to wygląda. Angielski to nie jest język obcy w tym momencie, to jest język podstawowy. Całe studia doktoranckie są w języku angielskim, one nie są prowadzone w języku polskim, więc no to już może być pierwsza przeszkoda dla osób, które chciałyby jakąś taką ścieżkę zawodową czy ścieżkę kariery obrać. Tutaj rzeczywiście język obcy jest kluczowy. No i z perspektywy czeskiego jako bardzo niszowego języka w Polsce zdecydowanie mogę polecić. Warto uczyć języków, szczególnie mieć w rękawie jakiś taki niszowy, nawet nie na jakimś biegłym poziomie, ale przynajmniej na jakimś komunikatywnym, jakiś komunikatywny level będzie zdecydowanie wskazany.
A jakie cechy, można powiedzieć, twojego charakteru tak wiodły cię przez życie i tak pomagały ci ciągle iść tak do przodu?
Chyba bym wskazał na upartość i to jest coś, co z jednej strony może wydawać się bardzo zarozumiałe i takie niespecjalnie przystępne, ale gdybym nie był uparty, to na pewno nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem, a uznałem, że chcę udowodnić nie tyle innym, co sobie, że potrafię swoimi siłami dojść do jakiegoś, w sumie do realizacji może nie tyle marzeń, co jakichś założonych wcześniej celów. I ja wyznaczam sobie je na bieżąco, staram się je realizować, więc gdybym nie był uparty, to na pewno nie udałoby mi się tych celów zrealizować. No i przede wszystkim przejmowałbym się porażkami, a porażka no jednak jest nieodzowną częścią codzienności, więc nie warto się tym zajmować, warto iść do przodu.
Między innymi w swoich social mediach, no i jak sam mówisz, działasz dla TVN-u. Obserwujesz sytuację polityczną w Polsce, w Czechach, w Europie. I pozwolę sobie przywołać Twoje pytanie sprzed paru lat, które skierowałeś do pani Karoliny Lewińskiej w naszym liceum właśnie. Czy nie pojawiła się u Ciebie chęć kreowania polityki, a nie tylko pisania o niej?
Miałem taki okres, kiedy rzeczywiście byłem zaangażowany może nie tyle politycznie, co to była raczej działalność społeczna na naszym małym podwórku. To była jakaś taka chęć zmiany tej rzeczywistości. Ja pamiętam, że kiedy chodziłem do liceum, ducha wyzionął PKS, którym dojeżdżałem na co dzień z nieodległych Pyzdr. I to, wiecie, no w trzeciej klasie liceum wymusiło na mnie zrobienie prawa jazdy, kupno samochodu, zorganizowanie jakiejś grupy, która mogłaby za mną jeździć, żeby koszty paliwa mnie nie przedrożyły. I okazało się, że takie małe decyzje mają wpływ na nasze życie już na tak wczesnym etapie jak liceum. Więc to raczej była jakaś chęć wpływania na rzeczywistość i pokazywania, że no nie zawsze tak musi być. Rzeczywiście świat mediów ma duży wpływ na to, co myślimy, na to, co czytamy, co oglądamy i bardzo często media wpływają na nasze postrzeganie świata. Ale jeżeli media w jakiś sposób angażują się politycznie czy partyjnie, no to wtedy należy sobie zadać pytanie, czy to dalej jest ta funkcja informacyjna, którą powinny przede wszystkim media pełnić. Wydaje mi się, że nie. I tutaj no nie można jednak tych dróg krzyżować. Jeżeli ktoś chce kreować rzeczywistość, chce angażować się politycznie, no to powinien wybrać tą ścieżkę. Jeżeli ktoś chce opisywać rzeczywistość, czy zwracać uwagę na to, co powinno się zmienić, a niekoniecznie działać z tej perspektywy legislacyjnej, to wtedy jak najbardziej ścieżka dziennikarska to jest coś, co powinien realizować. Wtedy może punktować władzę, punktować polityków, pokazywać, co funkcjonuje tak, a mogłoby inaczej i wtedy rzeczywiście, chociaż te światy się przenikają i bardzo trudno czasem to rozdzielić, to jednak trzeba tutaj postawić zdecydowanie dużą, grubą kreskę między tymi światami i ich ze sobą nie mieszać.
A czy już po tak długim upływie czasu, już po liceum, bo zawsze kiedy kończymy liceum, pojawia się u rodziców pytanie, co będziesz robił, jaki jest twój plan na życie? I od razu już mamy powiedzieć całą historię na całe życie, do końca życia i praktycznie nawet do końca życia mamy od razu powiedzieć to, co mamy robić. Czy ty znalazłeś na to odpowiedź?
Nie, i cały czas szukam. I to jest... Mogę to polecić każdemu, bo zawsze uważałem się za osobę, która musi mieć ułożone wszystko od A do Z. Ale no, tak życie nie działa, to nigdy nie wychodziło, więc pewna doza spontaniczności jest jak najbardziej wskazana. Planu na życie cały czas nie mam. Obecnie robię to, co lubię, co daje mi jakieś spełnienie. Czy to się zmieni? Pewnie tak. W jakim kierunku? Nie wiem, ale jeżeli miałbym okazję czy możliwość spróbowania odnalezienia się na jakichś innych ścieżkach zawodowych, z chęcią to zrobię. Nie zamykam się. To nie jest tak, że chcę być całe życie związany z uczelnią, czy całe życie związany z mediami. Jestem otwarty na wiele, więc wydaje mi się, że trudno realizować jeden obrany cel przez całe życie, czy to ze względów logistycznych, czy po prostu Samo życie czasem weryfikuje nasze plany i z tym też trzeba się pogodzić, więc może nie tyle mieć plan B czy C, ale być otwartym, mieć otwartą głowę i być otwartym na świat.
To może w takim razie jeszcze tak na zwieńczenie całej rozmowy. Czy jest jakaś rada, którą chciałbyś przekazać tegorocznym maturzystom i aktualnym uczniom liceum, może osobom, które teraz będą się wybierały do liceum?
Bądźcie odważni, to chyba jest coś, co powinno z nami być przez całe życie, bo patrząc z perspektywy czasu, że od mojej matury minęło już 7 lat, jak stwierdziła pani profesor Tabaczyńska, z którą przed chwilą rozmawiałem, wydaje się, że to było przedwczoraj. Więc patrząc z perspektywy czasu, warto być odważnym, warto realizować swoje marzenia. Nie warto czasem oglądać się na innych, bo nie zawsze rady innych to jest coś, co nas może dobrze nakierować. Więc własna intuicja, odwaga, upór, ale też przyjaciele. Wydaje mi się, że to jest coś, na co warto zwracać uwagę i jeżeli te przyjaźnie nie są budowane w liceum, to warto zadbać o nie na późniejszym etapie życia, a jeżeli są już w liceum, to warto je pielęgnować, bo no jednak to jest okres, kiedy wiążemy się z innymi ludźmi już na trochę bardziej dorosłym etapie życia, więc są to trochę bardziej dojrzałe relacje i warto je trzymać i pielęgnować dalej.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
To ja dziękuję.